Całe życie słyszysz, że po prostu ci się nie chce, że musisz się bardziej postarać, że inni dają radę, więc dlaczego ty nie? Ale nikt nie zadał ci jednego, najważniejszego pytania. Co cię wypaliło? Bo ludzie zakładają, że lenistwo oznacza brak chęci, tymczasem coraz częściej to oznacza brak siły. Kiedy głowa nie pracuje tak jak kiedyś, nie robisz nic. I wtedy inni mówią, jesteś leniwy, a ty zaczynasz wierzyć, że coś jest z tobą nie tak. Jeśli ten temat dotyka cię choć trochę, zostaw subskrypcję. Tu znajdziesz więcej spokojnych, życiowych rozmów, które pomagają poskładać siebie na nowo. Wypalenie zaczyna się cicho, prawie niezauważalnie. Przychodzi powoli, tak powoli, że nawet nie zauważasz, kiedy zaczynasz gasnąć. Najpierw odkładasz małe rzeczy na później, potem wstajesz coraz później, a potem nagle wszystko wydaje się ciężkie. Prosty telefon do wykonania staje się wyzwaniem. Prosta wiadomość do odpisania męczy. Ludzie widzą tylko efekt, nic nie robisz. Nie widzą, że ty cały czas próbujesz. Kiedy codzienność staje się walką? Wygląda to tak. Wstajesz z łóżka i już jesteś zmęczony. Myjesz zęby i czujesz, jakbyś zrobił pół treningu. Myślisz o tym, co masz dzisiaj zrobić i już jesteś psychicznie wykończony. Ludzie widzą tylko efekt, niezrobione rzeczy, brak energii, odpuszczanie. Ale nie widzą, że ty cały czas próbujesz. Próbujesz, tylko głowa nie odpowiada. To nie jest lenistwo, to system przeciążony poleceniami, których nie był w stanie już wykonywać. Prawdziwe wypalenie polega na tym, że robisz mniej, ale myślisz więcej. Ciągle coś analizujesz, odtwarzasz w głowie, planujesz, obiecujesz sobie zmiany, ale ciało nie słucha. Najgorsze jest to, że ani rodzina, ani znajomi, ani współpracownicy tego nie widzą. Blanik wyglądasz jak ktoś, kto nie ma motywacji, a ty czujesz się więźniem własnego umysłu. Wiesz, że powinieneś coś zrobić, chcesz, ale nie potrafisz ruszyć. I za każdy dzień, w którym ci się nie udało, nienawidzisz siebie bardziej. Porównywanie się zatruwa cię powoli. Zobacz, jak to działa. Oni pokazują swoje najlepsze momenty. Ty porównujesz je do swojego najgorszego. Oni widzą efekt, ty widzisz proces pełen bólu i zmęczenia. Porównywanie się to najprostsza droga, by uwierzyć, że jesteś gorszy. A prawda jest taka. Porównujesz swoją traumę do czyjegoś marketingu i w tej nierównej walce zawsze przegrywasz. Kiedy ciało zaczyna się poddawać? Wypalenie działa jak przeciążona tablica korkowa. Doklejasz zadania, myśli, obowiązki, aż nagle wszystko spada. Objawy? Kołatanie serca, bezsenność, ciężkość w klatce, brak apetytu, brak radości, dziwna pustka.
To nie jest brak chęci. To reakcja organizmu na długotrwały stres, presję i odpowiedzialność. Twoje ciało próbuje ci powiedzieć: nie mogę tak dalej. Najtrudniejsze jest to, że wypalenie kradnie ci obraz siebie. Zaczynasz patrzeć na swoje życie jak na serię porażek. Zaczynasz wątpić w swoje możliwości. Zaczynasz oskarżać siebie o wszystko. Powinienem robić więcej. Czemu jestem taki słaby? Wszyscy wokół ogarniają, czemu ja nie? To niszczy twoją wartość od środka. Nie potrzebujesz motywacji, potrzebujesz wytchnienia. Jeśli to słyszysz, to wiedz jedno. Nigdy nie byłeś leniwy. Nie teraz, nie kiedyś, nie wtedy, gdy wszyscy tak mówili. Byłeś zmęczony, przeciążony, niedoceniony, niezrozumiany. Zbyt długo brałeś na siebie więcej niż powinieneś. Zbyt długo ignorowałeś własne potrzeby. Zbyt długo udawałeś, że masz siłę, choć w środku dawno jej nie było. To, co czujesz, nie oznacza końca. To oznacza, że czas wrócić do siebie. Zacząć od małych kroków, od prostych rzeczy, od jednego oddechu, od jednego dzisiaj zrobię tylko tyle, ile mogę. Nie musisz być ciągle silny. Nie musisz być idealny. Nie musisz gonić świata. Masz prawo odpocząć. Masz prawo zacząć powoli. Masz prawo odbudować siebie we własnym tempie. A jeśli coś z tego zabrzmiało jak twoja historia, to znaczy, że nie jesteś w tym sam. Nigdy nie byłeś. I wierz mi, to, że jeszcze tu jesteś, to dowód, że masz w sobie więcej siły niż ci się wydaje.